Kontrkultura.
A w kontrkulturze cały czas dominuje temat czterech pór mroku, czyli książki Pawła Palińskiego, który jest z nami w studiu. Na początku przyznałeś się do takiej dużej fascynacji Ameryką i amerykańskimi autorami. Podróżowałeś do Ameryki, szukałeś źródła tych swoich inspiracji.
To jest takie moje ogromne marzenie, które chciałbym spełnić, żeby do Ameryki pojechać, bo ja Ameryką jestem zafascynowany i pod względem literackim, i pod względem tego miejsca jako zbiorowiska wielu wspaniałych przyrodniczych miejsc, bo to nie jest tak, że ja jestem takim fascynatem Ameryki medialnej, czyli ich polityki. Ja jestem tego kontynentu ogromnym fanem, ogromnym, tak jak mówiłaś, fanem literatury amerykańskiej, ale nie, jeszcze nie byłem. Tylko przez książki, jak na razie. Zobaczymy, co będzie dalej.
Twoja książka wpisuje się w ten nurt literatury grozy, która bardzo rozwinięta jest w Ameryce. Czy w ogóle można mówić o jakichś porównaniach między tym, jak ten gatunek wygląda tutaj w Polsce, a między tym, jak to się ma u źródła, czyli właśnie w Ameryce?
Myślę, że jak na razie to nie. My w Polsce raczkujemy, my dopiero wychodzimy sobie tam gdzieś z tych naszych podziemi na światło dzienne. W Ameryce to jest ogromnie rozpowszechniony biznes i kopalnia pieniędzy i każdy kojarzy, osoba, która choć trochę styka się z fantastyką czy z grozą, takie nazwiska jak King, jak Gaiman. W Polsce my na razie zbieramy się w jakichś takich małych, że tak powiem, środowiskach lub portalach internetowych, takich chociażby jak Grabarz Polski, który jest o tyle ciekawym zjawiskiem, że jest to gazeta internetowa prowadzona przez fascynatów gatunku, którzy wkładają dużo siły i, że tak, własnego czasu, bo to są ludzie tacy jak ja, którzy mają jakieś swoje zajęcia, jakieś swoje prace i po godzinach zajmują się promowaniem tej grozy. To świadczy o tym, że my mamy szansę w Polsce wykształcić właśnie tą niszę horroru, którą, tak mi się wydaje, w pewnym momencie ktoś będzie mógł nazwać, powiedzmy, polską szkołą horroru. I jakoś tam będziemy istnieć.
Jak wyglądają polscy czytelnicy horrorów?
To myślę, że dopiero będę mógł za jakiś czas odpowiedzieć.
Jak zaczną się z tobą kontaktować?
<laughs> Tak, na razie wydałem tą książkę i czekam na to, jak oni zareagują. Mam nadzieję, że są wyrozumiali.
Tak zapytałam, ponieważ w przerwie rozmawialiśmy na temat czytelników Stephena Kinga, którzy absolutnie są po prostu oddani swojej pasji i autorowi książek, które uwielbiają.
Mhm. Stephen King jest jakby takim najbardziej rozpoznawalnym i ojcem współczesnego horroru. Tak jak mówiliśmy, u nas jest świetnie działający portal internetowy stephenking.pl, w którym zbierają się fascynaci jego prozy. To mi się wydaje jest najbardziej bliskie tym wszystkim stowarzyszeniom amerykańskim, którym ja też jestem zafascynowany, tym jak ludzie Mający wspólne pasje potrafią nie tylko promować, ale cieszyć się byciem ze sobą, nagłaśniać każde wydarzenie. To wskazuje na to, że jest dobrze, że zaczynamy powolutku wychodzić do światła.
Na pewno będzie więcej takich osób. Myślę, że takie książki jak twoja gwarantują, że fani po prostu tego gatunku się pojawią.
Bardzo, bardzo bym chciał i bardzo bym się z tego cieszył, gdyby tak się stało.
Paweł Paliński jeszcze przez chwilę w naszym studiu. Mówiłeś o swojej fascynacji literaturą amerykańską, ale również zdradziłeś się z chęcią podróży do Ameryki. Pojawiły się SMS-y skierowane do ciebie. Ktoś postarał się, wyszukał dla ciebie jak najtańsze połączenia <laughs> między Polską a Ameryką przez Londyn. Marzec 2010.
No, <laughs> jest to możliwe.
No tak, także chyba wydrukuję ci treść tego SMS-a, żebyś zastanowił się nad organizacją podróży.
Bardzo dziękuję.
Przez chwilę odeszliśmy trochę od tematu twojej książki, ale powróćmy do niej, powróćmy do tych bohaterów. Mówiliśmy na początku, że w twojej prozie historie dzieją się między zupełnie normalnymi ludźmi. Takie jest twoje spojrzenie na świat, czy to jest tylko zarezerwowane do literatury?
Mnie też przeraża właśnie...
Własne pomysły.
<laughs> Nie, przeraża mnie to, co ludzie nawzajem mogą sobie zrobić. I ja wychodzę z założenia, że oczywiście jest ten panteon przeróżnych postaci i stworów horroru, wilkołaki, duchy, wampiry. Natomiast mimo tego, że one w jakiś tam sposób straszą nas od wielu lat, to są to istoty, na które mamy jakiś wpływ poprzez to, że każdy wie na przykład o tym, że wampir boi się czosnku, a wilkołaka można zabić srebrną kulą, prawda? I mimo tego, że naniosło za sobą to przerażenie, <laughs> łatwizna, ale jest gdzieś tam w domyśle każdego nas, że jednak jest jakiś...
Łatwizna. Można go pokonać.
Tak, jest. Natomiast takie zetknięcie się ze złem, które niesie nam drugi człowiek, jest o tyle straszne, że wielu ludzi nie potrafi sobie w nim w żaden sposób inny poradzić, a no w dzisiejszych czasach jego jest tyle na świecie, tego zła w sensie, i ono się wylewa z każdego środka przekazu do nas, że pomyślałem, że ciekawsze będzie właśnie ukazanie człowieka od tej strony takiej bardzo złej. I stąd taki mój zabieg, który mam nadzieję udało mi się wykorzystać w opowiadaniu o wiele lat, wiele przyszłości temu, o wampirze, który jest takim bardzo targanym różnymi wewnętrznymi sprzecznościami facetem, ujmijmy to tak. Można w jakiś sposób identyfikować się, mimo tego, że to jest to istota wieczna i która żyje ileś tam setek lat, z tym, co on ma do powiedzenia. Natomiast bardzo trudno jest zaidentyfikować się z Brunem z opowiadania Judasz z krwi i kości, który jest człowiekiem, Natomiast to, co robi, cały jego sposób patrzenia na życie i traktowanie innych ludzi w sposób przedmiotowy jest tak zdehumanizowane, że no, trudno się zorientować właściwie, kiedy my mówimy o potworze, a kiedy my mówimy o człowieku. I te przesunięcia takie właśnie mnie interesują najbardziej, żeby spróbować trochę z innej strony podejść do tych oklepanych motywów w grozie.
Kiedy możemy spodziewać się kolejnych twoich propozycji literackich?
Myślę, że od przyszłego roku usiądę nad czymś poważniejszym, kiedy już tak ochłonę po tym pisaniu i po wydaniu tego zbioru i będę pracował nad powieścią. Jest taki plan. Czy on się uda, o czym to będzie, to myślę, że jeszcze trochę za wcześnie mi mówić.
Ale na pewno przy okazji premiery tej książki spotkamy się tutaj <laughs> w studiu Polskiego Radia.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Paweł Paliński, Cztery pory mroku, nowa książka na naszym rynku, zarówno pod względem tego, że ledwie co została wydana, ale również zupełnie nowatorska propozycja, nie tylko jeśli chodzi o literaturę grozy. Zatem gratulujemy Ci tej książki, oczywiście każdego bardzo, bardzo zachęcamy, żeby po nią sięgnął.
<laughs> Dziękuję.